Krajowy System e-Faktur wchodzi w życie pierwszego lutego i pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. I same daty wejścia w życie tego systemu już budzą pewne kontrowersje, przynajmniej dwie. Pierwszą jest kryterium różnicujące, ponieważ w zależności od tego, czy podatnik w zeszłym roku, to jest w dwa tysiące dwudziestym piątym, przekroczył barierę dwustu milionów złotych sprzedaży wraz z podatkiem, czy też nie przekroczył takiej bariery, wejdzie do KSeF-u albo pierwszego lutego, albo pierwszego kwietnia. O czym to świadczy? Kiedy można ustalić taką wartość sprzedaży za dany rok? Oczywiście po jego zakończeniu, czyli w środku stycznia podatnik może się dowiedzieć, że przekraczając barierę dwustu milionów złotych, od pierwszego lutego będzie zobowiązany stosować KSeF. Drugie natomiast, druga kontrowersja związana jest z tym, że nie wszyscy wchodzą do KSeF-u jednego dnia, czyli niektórzy podatnicy będą w nim obecni już od pierwszego lutego, a część z nich dołączy dopiero pierwszego kwietnia. Dla Ministerstwa Finansów jest to oczywiście fantastyczna wiadomość, bo ci duzi podatnicy mogą przetestować to, jak system działa przez te dwa miesiące. Natomiast dla nich jest to wiadomość dużo gorsza, ponieważ oni przez dwa miesiące funkcjonowania KSeF-u będą musieli się zastanawiać, czy ich kontrahent już w nim jest, czy też dopiero do niego dołączy. I w zależności od tego będą się zmieniały ich obowiązki dotyczące wysyłki faktur do takiego kontrahenta. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o takich ciekawostkach dotyczących wdrożenia KSeF-u, zapraszamy do kontaktu z CRIDO.